Wiecie co, mam wrażenie, że dość dawno nie recenzowałem jednej rzeczy, a, a mianowicie dodatków do gier. No to dlatego dzisiaj zrecenzuję dość mały dodatek.
Everyone can relax. Gambit has returned.
Czołem, Tomek Dobosz, GambitTV z tej strony, witam Was w kolejnej wideorecenzji. Słuchajcie, dzisiaj mam znowu dla Was dodatek. Dodatek niewielki, bo dodatek do gry Zaklinacze od Gindie Games. Dodatek, który zawiera dwie dodatkowe talie. Co sądzę o Zaklinaczach, możecie zobaczyć w mojej recenzji pod i, które jest gdzieś tutaj w rogu u góry. Natomiast dzisiaj pokażę Wam, co siedzi w tym malutkim pudełeczku z dwiema taliami i na końcu opowiem Wam, co ten dodatek w ogóle do gry wnosi. Przy okazji dziękuję wydawnictwu Gindie za podesłanie mi tej malutkiej paczuszki do recenzji. No to lecimy. No cóż, zacznijmy szybki przegląd kart z dodatku Śmierć w Szlamie. Zaczynamy od kart szlamu, czyli od zielonych ślimaczy kanał. To jest wioska szlamu. No i tutaj już widzimy symbol szlamu, który będzie wielokrotnie używany w tej właśnie talii. Pierwsza rzecz, nadziak. Jak widzicie, nadziak daje atak i daje jakiś szlam, a także pozwala wskazać gracza, który ma odrzucić kartę właśnie z takim szlamem. Po co ten szlam? No, po pierwsze, nasz ślimaczy kanał daje punkty za, za szlam, ale za chwilę zobaczycie, po co to jeszcze jest. Dalej mamy buty, które również dają szlam i obronę i możemy dostać kasę za szlam. Mamy maskę, która daje nam dwa ataku i dwie obrony przeciwko kreaturom ze szlamem. Mamy coś szlamu, które możemy dać innemu, innemu graczowi ten szlam i oczywiście daje dużo szlamu. Mamy gumiastą broń, która pozwala zamieniać, pozwala zamieniać ujemną obronę na atak. Mamy coś smrodliwego, jak widzicie, strasznie śmierdząca ryba, która pozwala odrzucić, możemy odrzucić tę kartę, aby inny gracz odrzucił jakiś swój szlam, ale ta karta daje nam również punkty za każdą kartę ze szlamem.
Właściwie za każdy symbol szlamu. No i mamy potwory. I potwory w talii szlamu puchną. Puchną w zależności od tego, ile mamy symboli szlamu w swojej talii. Taki zielony szlam ma plus jeden życia i atak za każdy symbol szlamu. No i sam również ma szlam. Przy czym ten symbol liczy się tylko w naszej talii, w cudzych już nie. Niebieski szlam ma większy atak za każdy symbol szlamu, a dodatkowo kiedy go pokonamy, możemy wziąć dwa, dwa diamenty, znaczy dwa kryształy za każdy szlam, który mamy. Czerwony szlam ma większe zdrowie, większe, większą pulę życia, no a my możemy wyleczyć swoje rany za każdy szlam, który posiadamy, jeżeli go tylko pokonamy. No i oczywiście na końcu każdej talii musi być smok, więc tu mamy brunatnego smoka. No i my odrzucamy dwie karty ze szlamem, a inny gracz odrzuca jedną kartę ze szlamem, kiedy zostanie ten smok użyty, pokonany. Nekropolia, nieumarli, nekropolany. Ta talia ma nową mechanikę wyprawa na cmentarz. I wyprawa na cmentarz to po prostu wyprawa na stos kart odrzuconych powierzchnię kartę. Możemy ją zabrać, jeżeli to jest przedmiot, albo walczyć z nią, jeżeli jest to potwór. No i oczywiście dostajemy punkty za każdego nieumarłego. Przedmioty. Kosa, która kiedy ją kupimy, może zadać trzy, znaczy zadaje trzy obrażenia wskazanemu graczowi. Mamy tarczę, która nie pozwala nam być celem ataków. Mamy łopatę, która pozwala nam wyprawić się na cmentarz. Tak po prostu. Mamy czar śmierci, który jeżeli usuniemy tę kartę z gry, czyli ona nie trafia na cmentarz, ona w ogóle wypada z całej rozgrywki, możemy wyprawić się na cmentarz, ale nie kończy to naszej tury, co jak wiecie jest niezłe. Mamy czar świętości, który daje nam dodatkowe, dodatkowy atak przeciwko nieumarłym. Mamy zwój ofiary, który za jedną ranę daje nam cztery punkty ataku. No i nieumarli. Szkielet, który, dzięki któremu możemy zamienić kartę na, z toru z górną kartą ze śmietnika, czy też z cmentarza. Mamy ghula. Ghul pozwala nam za usunięcie tej karty z gry wyprawić się na cmentarz i nie skończyć tury. Mamy licza. Licz oczywiście pozwala nam wyprawić się na cmentarz po pokonaniu. No i oczywiście Drakolicz jako smok, który ma, który jest silniejszy i bardziej żywotny za każdego nieumarłego, który jest w naszej, w naszym posiadaniu.
No i to wszystko. Są jeszcze poprawione karty z pierwszej edycji. Także wszystko już jest w jak najlepszym porządku. No dobra, wystarczy pokazywania. Czas to jakoś podsumować. Okej, moi drodzy. I to właśnie znajduje się w dodatku do Zaklinaczy, w pierwszym małym dodatku. Dlaczego mówię pierwszym? Bo w pewnym momencie kiedyś przyjrzałem się pudełeczku i tutaj widzicie takie zero jeden na tej rączce, co może oznaczać, że Śmierć w Szlamie to pierwszy z serii wielu, kilku, kilkunastu, nie wiem ilu dodatków do, do gry Zaklinacze. Dodatków, które prawdopodobnie będą, jeżeli będą, to będą w ten sposób wyglądały, że to będą nowe talie. Ponieważ nie pamiętam, czy ja to mówiłem w recenzji Zaklinaczy, ale ta gra, no widać, że ona chce nowych talii, chce nowych, nowych kart. I, i to jest bardzo dobry pomysł. Jeżeli natomiast chodzi o te dwie talie, o nieumarłych i o szlamy, które tutaj się znajdują. No słuchajcie, pięćdziesiąt sześć kart, z czego pięćdziesiąt dwie nowe, ponieważ cztery to poprawione wersje kart z podstawki. Więc mamy pięćdziesiąt dwie nowe karty, dwie karty, dwie karty wiosek, pięćdziesiąt kart mm, rynku, tak? pięćdziesiąt kart przygód, czyli po dwadzieścia pięć na talię. Nieumarli. Bardzo fajna, bardzo fajna talia z bardzo fajną, nową mechaniką chodzenia na cmentarz, czyli wyprawy na, na stos kart odrzuconych. Super sprawa, jak dla mnie. Można z nią trochę pokombinować, to nie jest takie, wiecie, tam akcja na wyrzucenie. Można z nią pokombinować, można troszeczkę, troszeczkę sobie poplanować. Da się to zrobić, naprawdę, naprawdę fajnie to wychodzi. No i punktowanie kart, punktowanie kart nieumarłych za inne karty, tak? To, to nie jest tylko, że karta, każda karta nieumarłego punktuje za siebie. To można, można sobie to troszeczkę ułańcuszkować. Bardzo fajnie pomyślane. Szlamy. E, szlamy, śluzy, kostki, <laughs> budynie i tak dalej. Również bardzo sympatycznie pomyślana rzecz. Szlamy, które rosną w siłę w zależności od tego, ile szlamów ma u siebie już gracz, który próbuje je pokonać. Fajne jest to, że one jakby nie zbierają tej, tej siły ze wszystkiego, z każdego szlamu, który jest gdzieś tam dookoła, tylko ja je atakuję, więc patrzymy na te szlamy, które są u mnie, a nie u innych graczy, czy, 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 czy w to, na torze wypraw. Bardzo fajnie, naprawdę fajnie to działa. I całościowo ten, ten dodatek ma taką ekstra cechę.
Nie wiem, jak to ładnie powiedzieć, ale chodzi mi o to, że mechaniki, nowe dwie mechaniki, które są w tym dodatku, nie przyćmiewają tego, co jest w podstawce. To nie jest tak, że o kurde, tutaj są fajne nowe mechaniki, ale stare karty ich nie mają i to już się tak głupio gra, bo, bo wiecie, czasami tak jest, że nowe karty w dodatku wprowadzają jakąś mechanikę i trzeba dorzucać karty, jakby wymieniać karty z podstawki, żeby one też miały tę mechanikę, żeby gracze nie czuli. Rozumiecie, o co chodzi. Tutaj tego nie ma, bo tego nie musi być. To jest taki fajny, zamknięta, zamknięta całość. Można dodać jedną talię do, do podstawki, można dwie, można to wymieszać i nie czujemy się w żaden sposób stratni. Czujemy tylko i wyłącznie wartość dodaną tego dodatku. I to jest bardzo, bardzo fajne. Ten dodatek naprawdę rozwija, rozwija regrywalność zaklinaczy. No i jak zwykle jest takim świeżym powiewem, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o tę grę. Ja mam nadzieję, że ich będzie więcej, że ta zero jeden to nie jest przypadek i że tam faktycznie pojawią się kolejne talie, kolejne potwory, kolejne pomysły. Czemu nie? Kolejne mechaniki. Chętnie. Dobra, to tak szybciutko było o śmierci w szlamie, czyli nieumarłych i galaretkach. Trzy pytania, trzy odpowiedzi zatem. Po pierwsze, moja B G G-owa, nie, no co wy, ja nie B G G-uję, nie, oce- nie oceniam B G G-owo dodatków. Czy śmierć w szlamie to dodatek zbędny, obowiązkowy, wymagany czy opcjonalny? Mimo wszystko ja uważam, że jest to dodatek opcjonalny, ponieważ nie naprawia w żaden sposób zaklinaczy. Pomijamy cztery poprawione karty, bo to nie było jakiejś strasznej rzeczy, że tam ikonki były nie tak nadrukowane. Nie naprawia jakichś strasznych błędów, nie robi nagle z zaklinaczy gry, w którą da się grać, o, na, i już jest fajnie. Nie, on dodaje nowe opcje, rozwija, daje regrywalność. Można go na razie nie kupować, sama podstawka jest ok. Dla, dla mnie jest to dodatek opcjonalny. Można grać bez niego, ale spokojnie, można go, można go dorzucić i też będzie dobrze. <laughs> Ale, ale do tego dochodzi druga rzecz, ponieważ e, drugie pytanie, czy kupiłbym ten do, dodatek, gdybym go nie dostał do recenzji. Słuchajcie, ja go znalazłem w sklepach za trzydzieści trzydzieści pięć złotych. Naprawdę. To jest, to jest rozbój w biały dzień.
Tak fajny dodatek za takie małe pieniądze. To nawet nie jest złotówka za kartę, tak? Więc spokojnie, trzydzieści pięć złotych jestem w stanie, na, byłem w stanie na coś takiego wydać, yy, wiedząc, co on daje. Spoko. No i trzecie pytanie, czy ten dodatek zostaje w mojej kolekcji? Tak, jak najbardziej zostaje. Zaklinacze są tam u góry, oni leżą na szafce, nie widzicie ich, ale są. I ten dodatek wyląduje, znaczy pudełko gdzieś indziej, a karty wylądują sobie w pudełku z zaklinaczami. Zostaje. No dobra, to na dzisiaj wszystko. Dziękuję Wam serdecznie, że nadal mnie oglądacie. Zapraszam na mojego Facebooka, na mojego Instagrama, tam czasem różne dziwne rzeczy się dzieją. Głoście dobre słowo o moim kanale, lajkujcie, komentujcie, a przede wszystkim namawiajcie ludzi do grania, bo granie w planszówki, karcianki i inne tego typu rzeczy jest naprawdę fajne i zbliża do siebie ludzi. Chyba że gramy w grę o Tron, ale to wiecie. Okej, to na dzisiaj wszystko. Dziękuję i do zobaczenia.